Zott, producent mlecznych rozkoszy, prezentuje
Jogobella, Jogobella.
teraz nowy słoneczny smak pomarańcza ananas.
Weź sobie tą owocową rozkosz.
Jogobella firmy Zott. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra.
Mam cię.
Chyba tego nikomu nie wyślesz.
Zrób zdjęcie. Dodaj dźwięk i tekst. Wyślij. S pięćdziesiąt pięć.
Siemens Mobile.
Walczysz z katarem? Masz podrażniony, piekący nos? Wypróbuj Otrivin. Nowy preparat o podwójnym działaniu. Otrivin nie tylko skutecznie udrażnia nos, ale również nawilża śluzówkę, zapobiegając podrażnieniom. Otrivin. Preparat o podwójnym działaniu. Udrażnia, ale nie podrażnia.
Wy też zapomniałyście zażyć wczoraj Soyfem? Nie szkodzi, możecie to zrobić teraz albo jutro. Wasz organizm sam dobierze dawkę, jakiej potrzebuje. Soyfem to preparat roślinny z ekstraktu soi, stworzony dla dojrzałych kobiet. Soyfem. Bezpieczny. Z soi.
Kuchenki Indesit. My pracujemy, ty cieszysz się życiem.
Nagraj swoje ulubione filmy na płytę D V D. Philips D V D Recorder.